Witam serdecznie. Zaczynamy transmisję na żywo. To taka próba dzisiaj w Dzień Zadusznych, kiedy jesteśmy dzisiaj w dużej nostalgii, kiedy wrota pomiędzy światami są uchylone, kiedy nasi bliski, nasi bliscy są jeszcze bliżej niż normalnie. Zapalmy świece. No, u mnie się już palą od, właściwie od soboty, od niedzieli, kiedy po prostu, no kiedy jest blisko tego czasu. Natomiast wczoraj i dziś to są takie szczególne dni, żebyśmy jeszcze spędzili czas z przodkami, żebyśmy jeszcze mogli pobyć z nimi gdzieś tam trochę bliżej. Także pozdrawiam Was serdecznie. Kanał EsoPosiTiV mam jeszcze chwilowo zablokowany, ale widzę, że tu będę mogła coś nakręcić, bo tu mam przynajmniej coś odblokowane. Także to była taka próba generalna.